Co wiemy o pracach nad silnikami na sezon 2026 i kto jest typowany do przygotowania najlepszej jednostki? Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E1 Gokart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta Apel. Jesteśmy kilka dni dosłownie przed testami przedsezonowymi w Barcelonie, testami zamkniętymi, które mają przede wszystkim sprawdzić niezawodność komponentów bolidu, a przede wszystkim jednostki napędowej, bo oto w niej zachodzą ogromne zmiany przed sezonem 2026. Przypomnę, prawie połowa mocy, 45% ma pochodzić z silnika elektrycznego. Silnik spalinowy ma być natomiast napędzany paliwami ekologicznymi. Do tego znika MGUH, no do tego jest oczywiście większa bateria, trzeba ją jakoś ładować, trzeba odzyskiwać energię. To może wpłynąć na jazdę. Zmienia się też aerodynamika, co będzie miało swoje przełożenie również na silnik i jednostkę napędową. Więc dużo zmiennych, a producentów też wielu, no bo będziemy mieli Hondę w Astonie Martinie, Mercedes będzie dostarczał swoje silniki dla czterech zespołów, dla ekipy fabrycznej, dla McLarena oczywiście, dla Williamsa oraz dla Alpine. W Astonie Martinie, tak jak powiedziałem, będzie Honda, Ferrari będzie dostarczało silniki dla siebie oraz dla wchodzącego do serii Cadillaca. Będzie też całkowicie nowy dostawca, czyli Audi, który będzie miał zespół fabryczny. No i tych zmiennych, tych niewiadomych przed sezonem również dla nas, ale i też dla zespołów jest naprawdę bardzo dużo. Swoją jednostkę też będzie przygotowywał Red Bull we współpracy z Hondą i będzie dostarczał ją oczywiście też zespołowi RB. No i teraz, kto może stworzyć najlepszą jednostkę? Jakie wieści docierają do nas z fabryki? No, generalnie jakoś wesoło nie jest, bo niektóre zespoły przyznają się do tego, że mają pewne opóźnienia, jeżeli chodzi o produkcję jednostki napędowej, przygotowanie tego wszystkiego. Niektóre już pochwaliły się w social mediach odpaleniem silnika, ale odpalenie to jedno, a potem jeszcze trzeba wszystko wkomponować w bolid i jeżeli jest to silnik kliencki, to wtedy jest troszkę trudniej. Te opóźnienia mają występować przede wszystkim w Hondzie oraz w Red Bullu. Honda przyznaje otwarcie, nie wszystko poszło po naszej myśli, nie wszystkie komponenty, które miały usprawnić silnik, zadziałały po prostu, inne pracują dobrze, no ale jeszcze musimy to wszystko wdrożyć w koncepcję bolidu Adriana Newey'a. I po stronie Astona Martina ma stać troszkę partner paliwowy. Aramco podobno przygotowuje bardzo mocne paliwo, które będzie dawało pewną przewagę nad innymi, natomiast jak będzie to duża przewaga, no nie można się spodziewać, że samo paliwo da jakąś ogromną, więc Honda na razie nie wygląda zbyt pewnie, niestety dla Fernando Alonso, który znowu może przeżywać koszmar. Natomiast no tutaj po stronie japońskiego producenta jest takie szczere przyznanie się, no nie wszystko idzie tak, jakbyśmy chcieli, ale pracujemy i to nie jest nic, czego nie moglibyśmy przezwyciężyć. Oczywiście wszystkie oczy są skupione na Ferrari, bo oto Ferrari od dawna twierdzi, że silniki, znaczy kiedyś tak było, że silniki są w Formule 1 najważniejsze, a aerodynamika jest dla tych, którzy tych silników nie potrafią robić. To się trochę zmieniło w ostatnich latach. Ferrari też ma swoje bolączki, jeżeli chodzi o jednostkę napędową i podobno na sezon 2026 postanowili obrać inną koncepcję niż większość producentów. Ferrari chce stworzyć swój blok silnika ze stopów stali, a nie aluminium, tak jak rywale. Tutaj oczywiście jest pierwszy narzucający się problem, no bo ten silnik będzie cięższy, ale Ferrari chce pójść taką trudniejszą drogą, która w dłuższej perspektywie może dać większe korzyści, ponieważ ten silnik ze stali ma swoje plusy. Tym plusem jest na przykład możliwość osiągnięcia wyższej temperatury spalania, to po pierwsze. Po drugie, taki silnik jest bardziej elastyczny, bardziej odporny, co może sprawiać, że nie będzie dużych problemów z niezawodnością. Jest on bardziej wytrzymały na ciepło. Lepiej da się też rozłożyć masę bolidu dzięki temu trochę cięższemu silnikowi, ale też temu, że nie trzeba wtedy, ten silnik jest bardziej kompaktowy, ten silnik ze stali i można po prostu troszkę miejsca oszczędzić, na przykład dając pole popisu aerodynamikom. Dodatkowo takie silniki, ich produkcja są troszkę łatwiejsze i szybsze, dzięki czemu nie ma dużego problemu z tym, że będą jakieś zatory, jeżeli chodzi o produkcję. No a Ferrari oprócz siebie musi jeszcze dostarczyć silniki właśnie Cadillacowi. Zobaczymy, jak to wyjdzie w Maranello. Podobno też ich przewagą jest to, jeżeli chodzi już o tę część elektryczną silnika, że w WEC naprawdę dobrze im idzie, jeżeli chodzi o ten komponent. Wyścigi długodystansowe mogą dać im na pewno wiedzę, jak stworzyć takie silniki, które będą w miarę niezawodne, a jednocześnie będą dostarczały dużo mocy. Tu też wchodzi kwestia odzyskiwania tej energii na hamowaniach. To jest zupełnie inna kwestia tego, jaką <laughs> tak naprawdę strategię przyjmą kierowcy na pokonywanie swoich okrążeń. Czy będą hamować troszkę wcześniej, ale potem będą mieć więcej mocy na prostej, czy raczej będą dohamować tak jak teraz, w ostatniej chwili, a potem będą musieli mierzyć się ze spadkiem mocy, gdy ta prosta będzie zbyt długa na wytrzymałość baterii. To jest oczywiście inna kwestia. Jeżeli chodzi o silniki, bardzo dużo mówiło się o Mercedesie, bo to Mercedes miał znaleźć pewną szarą strefę, lukę, dzięki której jest możliwe osiąganie w ich silnikach wyższego współczynnika sprężania cylindra. To sprawia, że obchodzą w pewien sposób przepisy FIA dotyczące pomiarów, bo pomiary dokonywane są na zimnym silniku, natomiast to wyższe sprężanie jest osiągane dopiero przy wysokich temperaturach, które nie za bardzo jest jak badać, no ale tutaj ta szara strefa ma zostać załatana. Pytanie kiedy, ponieważ FIA podobno zaproponowała okres przejściowy dla dostawców silników roczny, więc w sezonie 2026 ta przewaga Mercedesa wynikająca właśnie z tego wyższego sprężenia byłaby utrzymana. Ona jest w okolicach 15 koni mechanicznych, to może dać na okrążeniu od 0,3 do 0,4 sekundy. To naprawdę bardzo dużo jak na warunki obecnej Formuły 1. Podobny trik po tym, jak jeden z pracowników Mercedesa przeszedł do Red Bulla, zastosował właśnie Red Bull. Różnica jest między nimi jednak taka, że silniki Mercedesa praktycznie nie są w stanie pracować Na pełnych obrotach bez wykorzystania tego triku. W Red Bullu jest to możliwe, a jest to też no, po prostu łatwe do zniwelowania. Natomiast Mercedes, jeżeli nie zostanie ten trik osiągnięty, zalegalizowany przynajmniej na rok, który to rok pozwoli im na stworzenie innej jednostki, takiej już w pełni zgodnej z wytycznymi, no to Mercedes może mieć bardzo duże problemy z osiągami, a to <laughs> no, na pewno nie jest pożądana rzecz dla czterech zespołów, które będą na silnikach Mercedesa jeździły. 22 stycznia ma odbyć się kluczowe spotkanie właśnie w tej kwestii. FIA i zespoły, dostawcy silników mają dyskutować, jak rozwiązać ten problem. Podobno największym przeciwnikiem tego rozwiązania jest Ferrari i ono bardzo protestuje, aby to rozwiązanie było choćby przez jeden wyścig legalne. Natomiast inni producenci mieli już zacząć kopiować to rozwiązanie Mercedesa i Red Bulla, mieli pracować nad czymś podobnym. No i pytanie, jeżeli prawie wszyscy oprócz Ferrari pracują nad tym, to czy jednak FIA nie zgodzi się na to, żeby przez ten rok taka szara strefa była dozwolona, żeby właśnie to wyższe sprężanie związane z niedokładnością pomiarów prowadzić, czy było możliwe. Zobaczymy, 22 stycznia to może być naprawdę bardzo ważna data dla osiągów poszczególnych ekip i poszczególnych silników w sezonie 2026. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, natomiast no, są tutaj na pewno duże tarcia pomiędzy zespołami. Jeżeli chodzi o Audi, Audi no, jest kreowane na producenta, który może stworzyć naprawdę mocną jednostkę spalinową. Podobno ich silnik wyciąga więcej mocy niż się spodziewali. No i pytanie, co z silnikiem elektrycznym. Oczywiście Audi nie ma takiego doświadczenia w Formule 1, to na pewno będzie dla nich okres przejściowy, trzeba będzie sporo rzeczy dostroić, natomiast oni też mają doświadczenie z innych wyścigów, gdzie wykorzystywana jest albo w pełni moc elektryczna, albo w części moc elektryczna i to doświadczenie może im też dać przewagę nad rywalami przynajmniej w początkowej fazie sezonu, więc Audi może być takim czarnym koniem troszkę tego początku sezonu, przynajmniej jeżeli chodzi o jednostki napędowe. Dużo się dzieje w tej kwestii, oczywiście cały czas też będziemy sprawdzać, jak te silniki brzmią. Już mieliśmy pewien teaser, jeżeli chodzi o właśnie Audi. Słyszeliśmy taki świst w środku tego przejazdu na prostej, gdzie no, to jest coś, czego nie słyszeliśmy w poprzednich silnikach. No i też jak będą się te auta zachowywać, jeżeli chodzi o dźwięk, na przykład w zakrętach, ponieważ podobno silniki trzech producentów mają mieć system, który będzie sprawiał, że silnik spalinowy będzie pracował, gdy mimo wszystko kierowca odpuści gaz, wtedy silnik spalinowy będzie pracował, ale ta moc nie będzie przekładana na koła, tylko będzie ładowała baterię, będzie ładowała energię elektryczną. No to też będzie coś ciekawego, bo nagle będziemy widzieli bolidy i słyszeli bolidy, które mimo że kierowca hamuje, one nadal pracują tą mocą silnika spalinowego i będziemy słyszeć właśnie te obroty ze względu na ładowanie baterii. No to jest kolejna kwestia, którą trzeba rozważyć. No, pierwsze wskazówki do tego, kto może być naprawdę mocny w tym sezonie, jeżeli chodzi o silnik, już za kilka dni, już po testach w Barcelonie, czy w trakcie testów w Barcelonie, ale myślę, że dopiero w Bahrajnie w lutym przekonamy się, no co tak naprawdę z tymi silnikami i też wtedy powinniśmy wiedzieć więcej o ich niezawodności ewentualnej, o tym, czy na początku sezonu nie będziemy mieli festiwalu DNF-ów właśnie z powodu silnika. Czekamy. Jeżeli Wam się podobało, stawcie proszę łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i powiadomienia. Dajcie znać w komentarzu, kto według Was stworzy najlepszy silnik na sezon 2026. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wspieranie kanału na Buycoffee, na Tipply, na Patronite i na YouTubie i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!